Cześć, witam Was serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek Polityki Zagranicznej. Jak doskonale wiedzą stali widzowie tego kanału, jednym z jego celów jest opowiadanie na bieżąco o europejskiej polityce. W końcu to duża część polityki zagranicznej, która nas dotyczy. Obraz europejskiej polityki, jaki przedstawia się polskiej opinii publicznej, jest zazwyczaj bardzo uproszczony i bardzo odległy od tego, jak w rzeczywistości ona wygląda, i ten tydzień pokazuje to bardzo dobitnie. Dziś o brutalnej europejskiej rozgrywce, o reakcję kontynentu na kryzys energetyczny. Serdecznie zapraszam. Kryzys energetyczny to temat, który wzbudza dziś w Europie wielkie emocje i dzieli kontynent. Lata budowania zależności od surowców z Federacji Rosyjskiej sprawiają, że teraz po pierwsze drastycznie rośnie cena gazu, a po drugie, jak twierdzi Międzynarodowy Fundusz Walutowy w swoim raporcie z lipca, istnieje ryzyko jego niedoboru w kilku państwach Europy. I tu powstaje pytanie, czy z problemem radzić sobie na poziomie Unii Europejskiej, czy też niech każde państwo prowadzi w tym zakresie własną politykę. Oczywiście to nie jest tak, że na poziomie Unii Europejskiej nie podjęto do tej pory żadnych działań, ale te działania w sposób ewidentny są niewystarczające. I mimo tego, że większość państw Unii Europejskiej naciska na Komisję, by szybko podjęła nowe działania, tych działań do tej pory nie było, co doprowadziło do buntu, do rozłamu w Komisji Europejskiej, bo przeciwko proponowanym przez większość państw członkowskich rozwiązaniom jest grupa państw, na czele której stoją Niemcy. Sprawa, przyznaję, jest nieco skomplikowana, ale postaram się wyjaśnić ją w najprostszy sposób, jaki potrafię. Większość państw Unii Europejskiej chciałaby, by zostało wdrożone rozwiązanie polegające na ustanowieniu maksymalnej ceny za gaz na europejskim rynku. Ta cena dziś jest sztucznie zawyżona przez szantaż Federacji Rosyjskiej, a dostawcy surowca i tak nie mogliby omijać europejskiego rynku ze względu na jego znaczenie i rozmiar. To sprawiłoby, że cena dla wszystkich byłaby niższa. Ale dla Niemiec mogłoby to oznaczać, że nie zabezpieczą wystarczającej ilości gazu dla swojej gospodarki, bo niższa cena dla wszystkich oznacza, że wszyscy mogą iść na zakupy. Niemcy wolą więc, by cena gazu dla wszystkich była większa. Wtedy najbogatsze państwo na kontynencie kupi gaz dla siebie, a dla niemieckiego odbiorcy, dla niemieckiego przemysłu cena gazu wcale nie będzie już taka duża, ponieważ Niemcy planują wpompować 200 miliardów euro na właśnie łagodzenie skutków kryzysu energetycznego. I tutaj na poziomie Komisji Europejskiej dochodzi do buntu.
Wobec bezczynności swojej szefowej kluczowi komisarze piszą publicznie tekst, w którym krytykują działania Niemiec. Thierry Breton, Francuz i komisarz do spraw rynku wewnętrznego oraz Paolo Gentiloni, Włoch zajmujący się gospodarką, we wspólnym tekście zastanawiają się nad tym, co dla wspólnego rynku i równych szans oznacza pakiet o wartości 200 miliardów euro, na jaki zdecydowały się Niemcy. Pakiet o wartości 5% ich PKB. W jaki sposób kraje Unii, które nie mają takich możliwości finansowych, mogą zachować konkurencyjność wobec takiej pomocy ze strony państwa? To jest generalnie szersza kwestia. Zasady nieingerowania państwa w gospodarkę zostały ustalone m.in. właśnie po to, by konkurowanie z Niemcami było możliwe. Najpierw pandemia, a teraz wojna doprowadziły do naginania tych zasad do granic możliwości i każde państwo wspierało swoją gospodarkę, ale nikt nie miał takich możliwości finansowych jak Niemcy. Teraz ta sprawa staje się kluczowa dla gospodarczych relacji na kontynencie. Wracając jednak do tekstu. Jest oczywiście bardzo zgrabnie napisany, ale w delikatnej formie dostrzec można naprawdę poważne uderzenie w Niemcy. Komisarze piszą, że kluczowym kryterium nie powinien dziś być ogólny poziom zadłużenia. Pamiętajmy, że i Włosi, i Francuzi mają z tym problem. Ze względu na asymetryczne obciążenia budżetów przez takie czynniki jak, i tu cytat, nierówne wysiłki podejmowane w celu obrony kontynentu, niedoinwestowanie infrastruktury, zwłaszcza infrastruktury energetycznej, z której wszyscy powinni korzystać. W momencie kryzysu Komisja Europejska, która miała stanowić rodzaj ogólnoeuropejskiego rządu, stała się chyba, czy pokazała swoje oblicze jako jednak instytucja złożona z przedstawicieli poszczególnych państw, bo komisarze zajmują tutaj stanowisko bardzo zgodne z tym, jakie prezentują Paryż i Rzym. Zresztą wszyscy tutaj pełni ogólnoeuropejskich haseł, no właśnie, forsują swój interes narodowy. Zresztą ten tekst Breton i Gentiloniego kończy się taką konkluzją, czy takim pomysłem, że może trzeba, podobnie jak w przypadku koronawirusa, ustanowić nowy wspólnotowy fundusz, który pozwoliłby odpowiedzieć na obecny kryzys energetyczny. Czyli co Niemcy, może wspólny kredycik. Ale w każdym razie Ursula von der Leyen znalazła się w pozycji bez wyjścia. Nacisk większości państw Unii Europejskiej, bunt na pokładzie komisji, której przewodzi, no a przecież chyba nie trzeba przypominać o tym, że jest Niemką, co wzbudzało w europejskiej prasie dodatkowe komentarze. Nie miała wyjścia. Musiała ugiąć się i podjąć działania. Politico, opisując francusko-włoską rewoltę w Brukseli, przytacza stanowisko rzecznika komisji, który pytany o artykuł Breton i Gentiloniego stwierdził, że to ich prywatne inicjatywy, co tylko uwypukliło zakulisowy spór. Ale działanie komisarzy osiągnęło efekt. Narastały spekulacje na temat działań szefowej komisji i myślę, że istotne jest to, by zauważyć, że gdyby propozycja 15 państw została poddana pod głosowanie, to miałaby wielkie szanse, by osiągnąć tak zwaną podwójną większość, czyli 55% państw reprezentujących 65% populacji. Przeciw są Niemcy, Holendrzy czy Duńczycy, ale za Włosi, Francuzi, Polacy, Hiszpanie i 11 innych państw.
W końcu w środę von der Leyen powiedziała w Europarlamencie: wysokie ceny gazu wpływają na ceny energii elektrycznej. Musimy ograniczyć ten inflacyjny wpływ gazu na elektryczność wszędzie w Europie. Dlatego jesteśmy gotowi do dyskusji o ograniczeniu ceny gazu wykorzystywanego do produkcji energii elektrycznej. Limit ten byłby również pierwszym krokiem na drodze do strukturalnej reformy rynku energii elektrycznej. Ale to nie zatrzymało wywieranej na każdym kroku presji. Popatrzcie na przykład na tego niewinnego tweeta prezydenta Litwy. Dziś w Pradze miałem okazję porozmawiać z przewodniczącą von der Leyen, a tak w ogóle to Litwa jest za wprowadzeniem limitu ceny na gaz. Premier Morawiecki w wywiadzie dla CNBC powiedział: nie może być tak, że jedno państwo, które jest najbogatsze i najbardziej rozwinięte w Europie, może zablokować wszystko. Chcemy równego pola gry. Chcemy, by jeden rynek funkcjonował. Hiszpańska minister wyraziła przekonanie, że Niemcy uda się przekonać do przerwania blokowania cen maksymalnych na gaz. Niemcy krytykował też premier Włoch i takich przykładów można podawać znacznie więcej. Berlin oczywiście reagował na krytykę. Scholz odniósł się na przykład wprost do artykułu komisarzy, mówiąc: komisarz Breton z pewnością rozgląda się dookoła, tam skąd pochodzi, i dlatego na pewno wie, że podejmowane przez nas działania nie są wyjątkowe, ale takie jak gdzie indziej i są uzasadnione. Niemcy mówią więc, wszyscy wspomagają swoje gospodarki. To, że nas stać na więcej niż was, nie jest naszym problemem. I warto zauważyć, że niemieckie stanowisko w tej sprawie jest zupełnie zrozumiałe, gdy weźmiemy pod uwagę wąski interes narodowy Berlina. To znaczy Niemców dziś nie interesuje, ile będzie kosztował gaz czy prąd Włocha, Francuza, Polaka, Litwina. Niemców interesuje dziś to, by zabezpieczyć dostateczne ilości gazu dla swojej gospodarki. I to jest zrozumiałe, tylko po pierwsze pokazuje to, że interes narodowy Niemiec stoi dziś w sprzeczności z interesem większości państw naszego kontynentu. Po drugie pokazuje, że hasła o solidarności europejskiej nie mają kluczowego znaczenia w momencie próby. Po trzecie, po raz tysięczny pokazuje to, że polityka energetyczna Niemiec w wymiarze infrastruktury była błędna, bo to właśnie to dzisiaj przede wszystkim ogranicza Niemcy. To sprawia, że stoją w obliczu takiej, a nie innej sytuacji. Ale ponad wszystko myślę, że pokazuje to po raz ponowny coś, co staram się uwypuklić od kilku miesięcy. To znaczy od momentu wybuchu wojny Niemcy nie tylko nie stoją, nie tylko nie przewodzą Europie, nie tylko nie narzucają politycznej czy gospodarczej agendy reszcie kontynentu, ale jest zupełnie odwrotnie. To znaczy to Niemcy muszą być przekonywane pod ogromną presją do właściwie wszystkich istotnych rozwiązań podejmowanych dzisiaj w Europie, czy to rozwiązań politycznych, czy gospodarczych. Niemcy znajdują się najpierw pod ogromną presją, a dopiero później naginane są do woli reszty uczestników europejskiego procesu politycznego.
Przyzwyczajeni do patrzenia na Unię Europejską z polskiej perspektywy, w czym oczywiście nie ma niczego dziwnego, by trafnie diagnozować stan sporu politycznego i zręcznie się w nim poruszać, musimy cały czas pamiętać, że pod względem gospodarczym główny spór biegnie na osi północ-południe. W tym wypadku jest podobnie. We Włoszech czy we Francji niemiecki plan wpompowania 200 miliardów w gospodarkę budzi sprzeciw, bo Rzym i Paryż ze względu na stan zadłużenia o takim pakiecie nie mogą dziś myśleć. Kulminacją tej odsłony niezwykle ostrego sporu, gdzie z uśmiechami na ustach i wśród haseł o europejskiej solidarności trwało wzajemne sztyletowanie się w prasie, był szczyt, jaki dziś odbył się w Pradze, ale i on jest tak naprawdę wstępem. Najprawdopodobniej ostateczne decyzje zostaną podjęte na formalnym szczycie pod koniec tego miesiąca. Dziś rozstrzygnie się jednak kierunek rozwiązań, jakie przyjmie Unia na okres, gdy sezon grzewczy rozkręci się na dobre. Symptomatyczna jest jeszcze jedna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę przy tej okazji. Weźmy Polskę i Niemcy. W takim bardzo uproszczonym schemacie Polska jest tym państwem w Europie, które chce, by jak najwięcej kompetencji zostawało w państwach członkowskich. Z kolei Niemcy są tym państwem, które najmocniej dąży do centralizacji i do jak największej roli instytucji europejskich. Prawda? No, w przypadku gazu jest dokładnie odwrotnie. To Polska dąży do wspólnotowych rozwiązań, takich jak właśnie maksymalna cena na gaz, czy wcześniej wspólnotowe zakupy gazu. Były też takie pomysły. A Niemcy są tym państwem, które mówią, że my będziemy subsydiować naszą gospodarkę, patrzymy tylko na siebie i odczepcie się od nas. To pokazuje, że polityka europejska lubi wymykać się utartym schematom, dlatego gdy ją analizujemy, gdy myślimy o niej, warto potrafić oderwać się od właśnie jakichś takich utrwalonych stereotypów, bo tylko to pozwoli nam dostrzec, że w tych najważniejszych kwestiach linie podziału biegną wzdłuż linii wyznaczanych przez interes narodowy poszczególnych państw członkowskich. I to sprawia, że w różnych sporach mamy zupełnie czasami różne układy sił. W momencie powstawania tego filmu nie ma jeszcze konkluzji ze szczytu Rady z Pragi, ale najprawdopodobniej nie ma co spodziewać się jakichkolwiek ostatecznych rozwiązań, a jedynie kierunku zmian, jakie podejmie Europa w kolejnych tygodniach. Dlatego też nie jest to podsumowanie tego tematu, wręcz przeciwnie, będzie on wracał prawdopodobnie wielokrotnie w najbliższym czasie, bo to jest sprawa naprawdę najwyższej wagi, jeśli chodzi dzisiaj o relacje na Starym Kontynencie, ale również jeśli chodzi o przyszłość rosyjskiej inwazji na Ukrainę. To znaczy to, jak Europa poradzi sobie z nadchodzącym, trwającym już kryzysem energetycznym, może determinować dalszy przebieg politycznych zmagań o przyszłość naszego kontynentu. A mam nadzieję, że ten materiał sprawił, że nieco inaczej spojrzeliście na europejską politykę, bo musimy inaczej rozmawiać o Unii Europejskiej niż tylko na poziomie Unia zła, Unia dobra, jeśli polskie państwo ma być w europejskiej polityce skuteczne. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia następnym razem.